Siema kochani, to jest po prostu mega moc chłodzenia. Potrafi bardziej być nieraz, jak by wszedł na maksymalne obroty serwer, to wtedy po prostu firanka mogłaby się znaleźć za oknem. Znaczy by tak wychodziła za okno w kierunku otwartego okna. A jest zamknięte. No, że to już nie jest przeciąg, jakby się mogło wydawać, nie? No dobra, hejka.